Ba. A. Ba.
Hej, hej, witam was we vlogmasie numer siedem. Powiem wam, że czuję się okropnie. Mm, Mój, moja introwertyczna osobowość ma dość. Dlatego też mieszkam sama. Często się mnie pytacie, dlaczego nie wrócę do rodziców. Dlatego, że ja się czuję bardzo przytłoczona wśród ludzi i mieszkanie tylko z moim synem bardzo mi odpowiada. <laughs> Dobra, idę do piekarni. Muszę założyć maseczkę, bo zaraz będę wśród ludzi.
Poziom trzeci. Mniam. Poziom pierwszy. Pobawimy się. Tata. Oh. Słoń, łódka. Żabka. Gofry. Pora na muzykę. Pora na mniam. Gofry.
Mniam! Tak! A małpka?
Małpka.
Ten moment, kiedy spadnie ci coś na nogę i kulejesz i widzisz, że kulejesz, zawozisz się do szpitala i przychodzi do ciebie lekarka, mówi, że nie może wykonać e, rentgenu kości, e, a jeszcze w tym czasie ty
Gdzie jest świnka? To jest ten, to jest hipopotam, wiesz? Aha.
Nie.
Nie, świnka.
Nie.
A małpka?
Małpka. O, u, u, ha, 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 o, u, u. Moje.
Co masz pod wózkiem?
A, prezencik dla ciebie.
E, witam serdecznie. Otwieram choinkę. To jest moja pierwsza choinka. W sumie w tamtym roku nie mieszka, mieszkałam jeszcze z rodzicami, więc ale nie mieliśmy nawet choinki.
Dorosłe życie.
Mogę tego przeciąć.
Dziękuję.
Jak ją wnosiłyśmy, to Kindze wpadł czubek do buzi.
Roch na tle choinki, o jeszcze nie odkurzyliśmy, ale Roch pokaże wam, co jest w dzisiejszym y, dniu kalendarza dla was. I pokażesz też, co było piątego, dobra? Dzisiaj jest tak, kremik do rąk e, i pomadka oraz konturówka z Banana Beauty. Mm, I nie pokazywaliśmy jeszcze piąteczki, więc pokażemy piąteczkę. Piąteczka to jest scrub z Hello Body, maseczka peel off z Isany i scrub do e, ciała z Oriflame. Dobra, Olga i Roch losują.
O, przepraszam. Ja i moje pazury na miesięcznym odroście.
Dobra, Olga losuje, bo Roch je kabanosa.
O. Ja mam Izabellę.
A, bo dzisiaj siódmy i piąty, więc spoko.
A ty? Kogo masz?
Olga. I dzisiaj... <laughs> dzisiaj wygra, wygrywa, yy, tak. O, czekajcie. Roch wylosował za piątego yy, Aleksandrę, a Olga chciała dzisiaj losować, więc Olga wylosowała Izę.
Ej, Ola, dałam ci farta, widzisz?
<laughs> Tak, więc weźmiesz te kartki, bo roz, rozsypię, po, możesz tam położyć, o.
Tak, tak.
Więc tak, Aleksandra wygrywa peeling, e, między innymi scrub, e, maseczkę oraz peeling do ciała, e, a Iza wygrywa pomadkę, konturówkę oraz, co tam było? Krem do rąk. Witamy na Wigilii. <laughs> Nie no, ja się tak ubrałam ładniej, bo... <laughs> bo Olga też się tak wystroiła dla was, że stwierdziłam...
Chciałam tylko pomalować usta.
No ale stwierdziłam, że muszę się dopasować, więc chociaż się ubrałam ładnie, bo malować mi się nie chce.
Kinga kazała mi to założyć.
To jest ostatni dzień, musisz zrobić wrażenie. Cześć, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy robić pierniki z torebki. Mm. Pierwszym składnikiem naszego ciasta jest, e, jest właśnie ta pierniczkowa, pierniczkowy proszek. Proszę, Rożku. Chcesz potrzymać?
Czekaj. Grinch.
Poparzyłam się. Zaraz jest dwudziesta trzecia, a ja powiem Wam, że Rochualdo dopiero zasnął, więc ja zabieram się teraz za montaż. Chciałabym jeszcze podpowiedzieć na kilka pytanek, bo wczoraj nie było pytania dnia. I mm, przymierzę z Wami te piżamki, które kupiłam w Lidlu. Nie wiem, czy Wam pokazywałam. Nie, nie pokazywałam Wam zakupów z Lidla. No generalnie kupiłyśmy choinkę, znaczy ja kupiłam choinkę, kupiłam e, coś tam do jedzenia e, i kupiłam nam piżamki z Rochem. Widziałam u Ali na Vlogmasie, że Ala kupiła sobie i Leonowi mm, piżamki mm, takie same na dziale dziecięcym. No i rzeczywiście były na metr sześćdziesiąt chyba cztery, ja mam metr siedemdziesiąt cztery, więc myślę, że się powinnam zmieścić, najwyżej będzie przykrótka. I Ala miała takie granatowe i rzeczywiście z granatowych był większy wybór rozmiarów. Z czerwonych były chyba trzy czy cztery ostatnie i była taka właśnie na metr sześćdziesiąt jakoś, więc ja sobie ją wzięłam i była na metr dziesięć dla Rożka. Rożek generalnie nosi rozmiar dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć, nie wiem jak to, już nie pamiętam jak, jak to jest z tą rozmiarówką dziecięcą, no ale wzięłam mu jakby jeden za duży, ale myślę, że będzie git, bo jakby chciałabym do jakichś zdjęć, czy właśnie do Vlogmasa, ale jeszcze przymierzę i się zastanowię, bo te, te piżamki kosztowały po dwie dyszki, więc myślę, że były spoko cenie, ale bez sensu też na siłę sobie je zatrzymywać, więc po prostu przymierzę, jeśli rzeczywiście będą dobre, to zostawię, jeśli będą za mała dla mnie i za duża dla Rocha, no to zrezygnuję i jutro pójdę je oddać. Tak jak mogliście zobaczyć, na przebitkach powiesiłam lampki. Um, posprzątałam też przede wszystkim, jak Iggy spał, więc wyciszyłam się trochę i już czuję się lepiej psychicznie, bo wiem, że też pisaliście wczoraj, że jeśli się źle czuję, to mm, mogę kogoś zarazić, ale ja się źle czułam e, nie fizycznie, tylko właśnie psychicznie. Mm. Generalnie jestem zmęczona tym weekendem, e, no ale takie oderwanie od rzeczywistości jest fajne. Jutro też zapowiada się fajny vlogmas. Ja teraz zabieram się za montaż e, i szybko właśnie jeszcze odpowiem na pytanko i pokazuję Wam piżamkę.
E, dobra, ja mam na sobie rozmiar metr czterdzieści sześć, czyli dziesięć dwanaście lat. E, I powiem Wam, że no spodnie nie mierzę, ale po rękawach widzę, że są za krótkie i generalnie no tu mam miejsce, e, ale właśnie rękawy są takie dość opięte i ja jednak wolę bardziej oversize'owe rzeczy. E, no i do spania raczej nie byłoby mi w tym wygodnie, więc chyba oddam mm, tą piżamę. Muszę zdjąć górę, żeby przymierzyć dół, więc jeszcze sobie zaraz przymierzę dół. Ale zanim to zrobię, to szybko odpowiem Wam na pytanka. A w sumie na jedno pytanko, które e, pojawiało się nie jako pytanie również w innych komentarzach, czyli dlaczego w ostatnim filmie nie miałyśmy maseczek. Po prostu martwię się o Was i o Wasze zdrowie, pozdrawiam. Ja również pozdrawiam i chciałam Wam wytłumaczyć tą kwestię, bo rzeczywiście na tym filmie maseczek nie miałyśmy e, i po prostu tak się złożyło. Mm, tak jak wiecie, już kilkukrotnie to e, mówiłam. Możliwe, że będzie takie dość dziwne światło na tym vlogu przez te lampki. Te lampki tak jakby pulsują. Nie wiem, czy tylko ja to widzę, bo już mnie oczy bolą, czy rzeczywiście Wy też to będziecie widzieć. Mam nadzieję, że nie. Mm, tak jak e, mogliście zobaczyć na ostatnim filmie, nie było nas widać w maseczkach. E, Olga maseczki nie nosi, ponieważ ma zwolnienie lekarskie, e, które nosi ze sobą, mm, więc nie, nie dostała mandatu. E, ja noszę maseczkę, ale generalnie w momentach, kiedy Olga mnie nagrywała, to akurat rzeczywiście tej maseczki nie miałam. E, w Sopocie, jak byliśmy na molo, nie było wokół nas wielu ludzi, więc e, nie miałam maseczki. Mm, ja, tak jak wiecie, jeśli jestem w stanie zachować odstęp, to nie noszę maseczki. Wydaje mi się, że jest to po prostu rozsądne. Zawsze mam maseczkę przy sobie i e, tak jak mogliście zobaczyć również w autobusie, e, nie miałam tej maseczki, bo to było akurat jak wsiadłyśmy. Ja dopiero skasowałam bilety, usiadłam i zapomniałam w ogóle o tej maseczce i wtedy się włączyło przypomnienie to w autobusie, więc właśnie ją wyjęłam, ale generalnie autobus był również pusty i również jakby byłam w stanie zachować ten odstęp, więc spokojnie nikogo nie zabiłam tamtego dnia. Na lodowisku nikt nie jeździł w maseczce. No dobra, może z dwie osoby na sto e, były w maseczkach. Generalnie większość nie miała maseczek, e, więc my sobie również te maseczki zdecydowałyśmy odpuścić. Nie mam akurat na fakt, że nie miałam na lodowisku e, maseczki żadnego wytłumaczenia, bo no to, że nikt nie miał, to nie jest żadne wytłumaczenie, e, ale generalnie mm, słyszałam, że uprawiając sport też nie trzeba jej nosić. Nie wiem, czy to prawda akurat, bo tego nie sprawdzałam. Natomiast, no tak jak mówię, ludzie nie mieli maseczki e, i pan wpuszczający również tej maseczki nie posiadał, e, więc zakładam, że teoretycznie trzeba, ale w praktyce lodowiska to nie obowiązuje. Nie mam pojęcia. No możliwe, że jeśli byłaby jakaś kontrola, to dostalibyśmy mandaty, natomiast tak jak mówię, większość nie miała, nawet pan, który stał jakby na wejściu i sprawdzał bilety, tej maseczki nie miał. Więc to jest moja odpowiedź. Po prostu w momentach, kiedy akurat Olga mnie nagrywała, to rzeczywiście tej maseczki nie miałam, ale tak jak wiecie, to jest dziesięć minut z naszych dwóch dni. Więc Generalnie noszę tą maseczkę i nawet chyba dzisiaj w Lidlu mogliście zobaczyć, że mam tą maseczkę i Olga śmiała, ha, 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 nagram cię, że masz maseczkę, bo ja w sklepach czy właśnie w transporcie miejskim noszę maseczkę. Po prostu zapomniało mi się i rzeczywiście to przypomnienie, które możecie nawet usłyszeć, mi o tym przypomniało i akurat chwilę później wyjęłam tą maseczkę, ale nie było żadnych ludzi wokół mnie, przez to po prostu zapomniałam tą maskę ubrać. Ponieważ tak jak mówię, jeśli nie ma ludzi, to maseczki nie noszę, ponieważ nie ma takiego obowiązku. Jeśli jesteśmy w stanie zachować odstęp, to nie musimy mieć maseczki. I to byłoby na tyle. Myślę, że to była taka dość obszerna odpowiedź. Natomiast widziałam, że dużo osób się oburzyło i zupełnie nie chcę dawać złego przykładu. I tak jak wiecie, ja maseczki nosiłam jeszcze zanim jakby, zanim jeszcze rząd nakazał noszenie tych maseczek, to ja już wtedy nosiłam w marcu, jak się pandemia zaczęła. I jak najbardziej jestem za noszeniem maseczek. Nie jestem zupełnie antykowidowcem i proszę mi tego nie narzucać. Możecie zobaczyć inne filmy i nieraz na filmie widać mnie w maseczce i nieraz też tłumaczyłam Wam, że jeśli jestem na świeżym powietrzu i u mnie na wiosce nikogo nie ma, nie ma żadnej żywej duszy poza mną, to tej maseczki nie noszę. Dziękuję Wam bardzo za obecność, za, za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Ja idę się rozebrać z tej piżamy, bo średnio jest mi wygodnie. I zaraz idę spać, bo jestem naprawdę przemęczona. Jeszcze będę musiała zmontować jeden film i nie wiem szczerze mówiąc, jak to zrobię. Generalnie myślę nad zakupem okularów takich do komputera, bo moje oczy odpadną. I no, tak jak mówię, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro. Buziaki. Pa. Muszę tak wyglądać jak panie z tego. My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa, wiemy jak poruszać tym, co mama w genach dała.
Wiemy, jak poruszać tym, co mama w genach dała.
To jest,
To jest ta słowiańska krew.
to jest ta uroda i wdzięk, mamy to, czego nie ma nikt inny. Tyryryryryryry.
A, ręce widać.
Tyryryry, tyryryryryry. Rok się bawi średnio. To co nasze jest najlepsze?
Cieszcie się, że tego nie widzicie, bo oprócz śpiewania jest też układ. <laughs>